Witam Was na kanale Pixel goni Pixel. Dziś znowu nie porozmawiamy sobie o grach, a o książkach. Z tym, że będą to oczywiście książki o grach, a mianowicie te trzy aż. W sumie mogłyby być to aż trzy filmy. Co my tu mamy? Mamy tu N B A Jam, mamy Silent Hill dwa i mamy Jagged Alliance dwa. Książki wydane są oczywiście nakładem wydawnictwa Open Beta w tak zwanej czerwonej serii, tak wszystkie mają tutaj te czerwone elementy. Autorów, no nie będę teraz wymieniał, bo każdy może w sumie sprawdzić. I tak, są to takie wydania kieszonkowe i trzeba przyznać, że to prawda. Ja byłem w stanie zmieścić je w kieszeni. Co oczywiście też sprawia, że książki za długie nie są. Każda ma troszkę inny, troszkę inny wymiar. Znaczy wymiar jest ten sam, tylko liczba stron się zmienia. Więc jedna jest, jest grubsza, druga chudsza. Natomiast e, tak, ja muszę przyznać, że nie byłem wielkim fanem, znaczy nie byłem fanem. Niektórych z tych gier to po prostu nawet nie znam. Ale książki kupiłem, ponieważ uwielbiam historię, jak wiecie, o grach, o tym, jak powstawały, o tym, jak były produkowane. To mnie kręci. No więc nie mogłem sobie odpuścić i książki zakupiłem. Na koniec powiem, czy żałuję, czy nie żałuję. Natomiast to, co muszę jeszcze wspomnieć. Muszę jeszcze wspomnieć o tym, że zazwyczaj czepiam się też jakichś edycyjnych rzeczy. Jak tekst jest ułożony, czy tam redakcja zrobiła co trzeba, korekta D T E P, czy zrobił co trzeba. I w książkach Open Beta było różnie. Tych, o tym pisałem na Facebooku kiedyś jeszcze, zanim zrobiłem jakiś film o, o, o książkach. Natomiast tu jest, jest nieźle. Trzeba przyznać to od razu, tego się tutaj nie będę czepiał. Są jakieś drobne błędy, oczywiście zawsze są, u każdego są i to, to nie jest zarzut, ale nie ma ich jakoś ponad miarę. Ja znalazłem taki jeden, jedno takie powtórzenie, wynikające chyba właśnie z pomyłki, takie srogie, ale to jest na trzy książki, na tyle stron, to jest Miki. Dobrze, dość tych technicznych pierdół. Zacznijmy po kolei, może w takiej kolejności nawet, jak ja czytałem te książki. Więc pierwszą, po jaką sięgnąłem, to była książka o Jagged Alliance dwa. E, I co? Przede wszystkim, tak, dlaczego? Bo w tę grę grałem. Nigdy nie skończyłem, e, nie byłem wielkim fanem, ale tematyka komandosów walczących, no to jest coś, co było bliskie mojemu sercu, więc e, tą grę w ogóle wypróbowywałem, wypróbowywałem, wypróbowałem.
I, e, i się odbijałem od niej kilkukrotnie. <laughs> Natomiast no co, e, po książkę postanowiłem przeczytać i wie, muszę przyznać, że książka nawet mnie tak zainspirowała do tego, żeby jeszcze raz wrócić, jeszcze raz dać grze szansę. I to jest spoko, to trzeba przyznać, że to dobrze świadczy o książce. Natomiast czy to jest książka? To ma tylko tyś, no, tysiąc, sto sześćdziesiąt jeden stron. Przy czym światło jest dość duże tutaj. Dobrze to się czyta, literki duże, tylko tu naprawdę nie ma za dużo kontentu w środku. Natomiast to, co jest, jest bardzo, bardzo um, mocne w tym sensie, że skondensowane. O. Znajdziemy tutaj ciekawostki, na przykład jak to, że e, jakąś tam inspiracją do Jagged Alliance było Eye of Beholder. To ciekawe jest. Pewnie zrobię o tym jakiś szorcik. Mm. Mamy tutaj jeszcze taki nietypowy rozdział, który dotyczy bebechów gry. Autor zajął się tam trochę kodem, zobaczył, jak to tam wygląda i struktura gry i o tym opowiada. Oczywiście na jakimś tam w jakimś tam stopniu ogólności, no ponieważ żeby to było zjadliwe i jest całkiem zjadliwe, no powiedzmy, że dla laika. Takie mam wrażenie. Więc czyta się to dobrze, jest trochę za krótkie, ale to też może być zaleta. No i tyle mogę o tej książce powiedzieć. Ja bawiłem się nieźle. Natomiast styl autora jest bardzo suchy i techniczny stosunkowo. O, może stosunkowo suchy i techniczny, nie bardzo. Jak ktoś lubi Jagged Alliance dwa i, nie, i chciałby się dowiedzieć czegoś o grze, to stanowczo można polecić. Dobrze. Drugą książką, którą przeczytałem, było Silent Hill dwa. I tu muszę się przyznać, że w Silent Hill dwa nie grałem. Nie grałem ani w podstawową wersję, ani w ostatni remake. To tutaj warto dodać, że ta książka była pisana w momencie, w którym jeszcze remake'u nie było. I autor o tym wspomina, że dopiero jest w produkcji. My już wiemy, że nie dość, że był w produkcji, to jeszcze robiła go polska firma. E, także e, duma, polska duma, polska siła. Zbanują mi za takie mądrości e, film. E, <laughs> w każdym razie Silent Hill. E, nie jestem wielkim fanem. Ja jestem, jak wiecie, team Resident Evil. E, I co? Książkę natomiast czytało mi się całkiem nieźle. Całkiem nieźle, a to głównie dlatego, że styl autora jest e, bardzo dobry. E, to jest styl, który ja bardzo lubię. E, bardzo luźny, z wtrąceniami, jakimiś dowcipka, dowcipkowaniami, e, z nabijaniem się z klisz.
Tu tego jest bardzo dużo i to dobrze robi, tak? To się dobrze czyta. Natomiast książka ma pewne swoje problemy, a mianowicie jest to taki, taka trochę humanistyczna praca, taki wstęp do książek z Biblioteki Narodowej. To jest ta, czytałem mnóstwo tego typu prac, ale które dotyczyły książek. To jest pierwsza, którą w zasadzie przeczytałem o grze. I trochę jestem zmęczony ogólnie tego typu e, tekstami, ponieważ one jakieś wyciągają, jakieś wnioski na podstawie bardzo luźnych przesłanek w grze. Potem naciągają fakty, aby dopasować interpretację e, do tezy. No, ja jestem, mówię, po y, czytaniu wielu takich rzeczy odnośnie książek e, i ich fabuł, to jak ktoś robi coś takiego ponownie, tylko że z grą, no ja jestem trochę uodporniony na to i to mi przeszkadzało. Zwłaszcza, że z tymi niektórymi interpretacjami autora to można by dyskutować. No ale ma do tego prawo oczywiście, tak? Więc to nie byłoby zjadliwe moim zdaniem w ogóle, gdyby nie świetny styl autora. Naprawdę e, dobrze się to czyta. E, Co więcej, autor tutaj też jest, ta książka była dla niego jakąś tam terapią, bo on w pewnym momencie wchodzi na no, grube wątki, nie będę tutaj mówił. Natomiast jest tutaj dużo spoilerów, więc jeżeli ktoś nie grał w Silent Hill dwa, chce zagrać, chce, żeby gra była dla niego interesująca bardziej, to polecam najpierw zagrać, a potem może przeczytać książkę. Natomiast czy jest tu jakoś dużo ciekawostek? Coś jest, ale nie, bardziej autor się skupia właśnie na tych interpretacjach. Czy dobrze? Nie wiem. Tu nie byłem już tak zadowolony jak w przypadku Jagged Alliance, natomiast e, książka jest odrobinkę dłuższa. No i na koniec N B A Jam. Czyli gra, o której po pierwsze, znaczy nie grałem, a nawet nie <laughs> słyszałem. E, z racji tego, że gry sportowe, to się okazało, że to nie jest do końca gra sportowa za chwilę, ale gry sportowe były no bardzo, bardzo poza strefą moich zainteresowań. I tak jest w sumie do dzisiaj. Ja te fify jakieś inne, dziwne gry sportowe to po prostu omijam. Najbardziej, największą grą sportową to było, którą lubię, to jest Mortal Kombat. To jest sport. Ale do rzeczy. Chociaż z Mortal Kombat to akurat ta książka ma trochę wspólnego, o tym zaraz.
Więc nie grałem w tą grę nigdy na automatach. Pewnie widziałem gdzieś kiedyś, jak ktoś grał w jakiś tam, w jakieś tam N B A i pewnie była ta, ta gra, ale nic na ten temat nie wiedziałem. Natomiast ta książka jest świetnie napisana. Co więcej, jeśli pokazuje też ten świat automatów, bo N B A dotyczy gry, która była na automatach oczywiście, gry od Midway, który znam bardzo, bardzo pobieżnie, a znam go głównie dzięki tej książce Opasła cegła, która była o Mortalu. I e, te książki są, poza oczywiście wielkością, bardzo do siebie podobne. A to dlatego, że opisują właśnie to, te czasy świetności firmy Midway, e, która wypuściła i Mortala, i właśnie N B A Jam. Mamy tu historię o tym, jak te gry powstały, w pewnym momencie się przeplatają. E, Jest to kawał historii. To w zasadzie duża część tutaj w tej książce dotyczy losów firmy Midway, nawet jak już przestała, przesta-, przestała robić N B A Jam. Więc jest tu dużo historii, sporo ciekawostek, dużo wiedzy. No i jest ta książka najdłuższa, tak? No więc siłą rzeczy więcej się zmieściło. Tak. Która z nich podobała mi się najbardziej? I tutaj właśnie muszę stwierdzić, że chyba, chyba właśnie ta ostatnia, N B A Jam, co jest nietypowe, tak? Bo to ani nie jest gra, którą ja mam ochotę grać, ani to nie jest coś, co znałem, a jednak pokazuje ten świat, ten, tą historię, czasy świetności tych automatów. Zresztą nie tylko o tym jest. Pokazuje ten świat w bardzo ciekawy sposób. I e, to bym chyba najbardziej polecił dla kogoś, kto chciałby wybrać jedną. Natomiast e, jeżeli ktoś lubi historię gier komputerowych, to ja pewnie nie muszę tutaj polecajek robić, bo pewnie już ma te trzy książki. A jeżeli ktoś lubi jedną z tych gier, no to pewnie też kupi sobie jedną z tych książek i z głowy. Czy warto nabywać wszystkie? To jest dla kogoś, kto nie jest zainteresowany historią aż tak bardzo jak ja. Myślę, że niekoniecznie. Natomiast trzeba powiedzieć wprost, że bawiłem się przy nich świetnie, tak? I jeżeli ktoś po prostu szuka czegoś do poczytania, żeby poszerzyć sobie, powiedzmy, światopogląd o to, jak robiono gry wideo, jak można je interpretować, podejść do nich technicznie albo mniej, to myślę, że wtedy warto kupić wszystkie, tak? Ale mówię, to trzeba mieć świadomość, że one są od siebie różne i różnie się może je czytać. To by było na dzisiaj tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy czytaliście już te książki, czy je macie, czy może zamierzacie kupić, a jeśli tak, to którą. I cóż, z góry dzięki za komentarze, lajki, suby. Do zobaczenia następnym razem. Ciao!